Spotkałam ciebie i popatrzyłam oczami intuicji. Drzwi do swego życia przed tobą otwarłam. Ramiona, które dawno nie obejmowały z czułością. Serca lód stopiło twe ciepłe spojrzenie. Dotykam moich marzeń, by zacząć wszystko od nowa. Życie swoje zaplanowałam. Mój świat powiększył się o jedną bratnią duszę. Oddałam tobie pragnienia. Były wszystkim, co posiadałam, w sercu związanym z tobą już na zawsze. Męska fantazja. W sypialni miłosna piosenka zmysłowy nastrój buduje. Wdycham podniecający zapach kadzidełka, leżysz naga, uśmiechnięta i pożądliwym gestem przywołujesz. Jestem blisko, dotykam twarzy, ust, namiętnie je całuję, potem całą pocałunkami obsypuję. Uwielbiam patrzeć w twe lekko przymglone zmysłowością oczy, na pełne pożądania wijące się lekko w pościeli ciało, które pragnąc mnie krzyczało, bym jeszcze mocniej przywarł do niego i wnikając głęboko, energicznie wiosłując, razem z tobą dopłynął do rozkosznych uniesień szczytów.
Za niedługo.
Zbliża się, skarbie, dzień zakochanych i dlatego podaruj mi to, co najlepsze, nie żałuj mi niczego. Podaruj mi swoją czułość i troskę swoją mi okaż. Serce kochające nie tylko w walentynki pokaż. Miłość jest cennym darem, na który każdego stać. Widzisz, kochany, że nie musisz wcale się jej bać. Pozwól, by w sercu twym na stałe już zamieszkała, a ja o trwałość twych uczuć nie będę się już bała. Czy będzie to zyskiem? Już ty nie martw się o to, bo miłość w sercu cenniejsza niż najlepsze złoto. Zmysłowy dotyk. Twój delikatny dotyk rozbudził ciało. Lekko zadrżały krainy jeszcze uśpionego pożądania. Twoje dłonie, czule muskające wierzchołki gór, skierowały się powoli w dół, budząc ze snu dolinę rozkoszy. Błądzisz już po niej całej, coraz bardziej ci oddanej, coraz mocniej rozgrzanej, pragnącej absolutnego zjednoczenia, całkowitego zapomnienia, w tańcu rozkosznej miłości, w rytm rozbudzonej namiętności.
Spotkanie. Zapamiętałem ciebie w tej pięknej niebieskiej sukience, oczy twoje koloru nieba i to, jak ciepło podałaś mi ręce. Patrzyłaś wtedy tak nieśmiało, kiedy witałaś się ze mną. Zauroczyłaś mnie sobą, tak że nogi ugięły się pode mną. Niewinność twoja wyzwoliła falę uczuć w mym sercu. Zapragnąłem nagle stanąć z tobą na ślubnym kobiercu. Obraz ten w mej pamięci tak miły jak z puchu posłanie. Ciebie już nie ma, a on w mym sercu na zawsze zostanie.